Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie w pięćdziesiątym odcinku podcastu Odpowiedzialna Moda. No, to już i pięćdziesiąty, piąteczka. Nie jestem dzisiaj sama, więc to taka pół solówka, a pół rozmowa, ponieważ jest ze mną Klara. Klara, moja ośmioletnia córka, która dzisiaj zgodziła się pomóc mi w tej sesji pytań i będzie czytać te Wasze pytania, które do nas, do, do mnie trafiły. Cześć, Klara.
Dzień dobry.
<laughs>
Ja wiem, że jesteście zaskoczeni, ale ja, ja też byłam, jak mama to zaproponowała.
Mhm. No ale jak się czujesz w tej roli podcasterki?
Wyjątkowo.
Wyjątkowo. Mm, dobra. To co, jesteś gotowa zadawać mi pierwsze pytania?
Nie wiem.
No, próbujemy, co?
Dobrze.
Mhm. Pierwsze pytanie.
Jakich podcastów sama słuchasz?
No, to jest łatwe pytanie. Najczęściej bardzo i bardzo regularnie słucham podcastu Marty Niedźwieckiej o Zmierzchu. Bardzo lubię podcast Muda Talks i to są te dwa podcasty, w których nie opuszczam żadnego odcinka, ale słucham też Michała Zaczyńskiego, słucham też W związku z życiem i w ogóle te podcasty się zmieniają, więc są różne, ale te dwa są, są ze mną zawsze. Niedźwiecka i Muda. Mhm. Następne pytanie. Nie zasłaniaj sobie buzi kartką. Okej.
Podziel się jakimiś podcast, jakimś podcastowym fakapem.
O kurczę. <laughs> Podcastowa wpadka. No, taka była. Wtedy, kiedy zabrakło prądu podczas rozmowy z Karoliną Sulej.
Mówiłaś mi o tym kiedyś, pewnie byłaś załamana.
Byłam załamana, bo nie wiedziałam, czy rozmowa się nagra. Na szczęście się nagrała i to, i to było, to był taki najbardziej stresujący moment, ale takich mniejszych wpadek, no to na pewno z jakimiś dziwnymi pytaniami trochę zaliczałam. <laughs> Coś chciałaś dodać, Klara?
Nie, nie.
Nie, nie. Dobra, to lecimy dalej. Następne pytanie, żeby ten odcinek nie trwał bardzo długo.
<laughs> Wiem, wiem. O czym mogłabyś nagrać, gadać godzinami?
O czym ja bym mogła gadać godzinami? Godzinami to ja bym mogła gadać o kobietach, o rozwijaniu w sobie świadomości, a w ogóle to chyba zależy z kim. Z kim najdłużej mogłabym gadać?
Ja bym mogła, ja bym mogła ci powiedzieć. Ja pamiętam taką historię, jak raz byliśmy cię odebrać z lotniska.
No. Mhm.
I ty jakieś dwie godziny gadałaś z koleżanką na lotnisku.
Mhm. Aha.
Albo nawet trzy.
Jak myślisz, jaka to była koleżanka?
<laughs> Nie pamiętam.
To mogła być Krysia. Mm, najczęściej chyba najdłużej gadam z Krysią.
Ale Krysia to, to, Krysia to nie była na pewno, to była jakaś inna.
No dobra, okej, następne pytanie.
Dobrze. Lecimy dalej.
Twój ulubiony odcinek podcastu.
No, ja lubię odcinek pierwszy. Odcinek, który nagrałam bardzo spontanicznie.
Odcinek, który pewnie cię stresował.
Bardzo mnie stresował ten odcinek. To był od...
Tak jak mnie teraz.
No, to, to jest teraz twój pierwszy odcinek. To był odcinek y, o feminizmie. I y, to jest taka moja laurka dla ciotki Lu, która mnie w ogóle tego y, feminizmu uczyła. Więc tak, to jest też odpowiedź na to poprzednie pytanie. Po prostu godzinami mogłabym opowiadać o odzyskiwaniu kobiecej mocy. Następne pytanie, Klara.
Dobrze. Jak się robi podcast? Ile to trwa?
No, ty też coś o tym wiesz, nie? Bo często siedzę i siedzę i siedzę.
Jakieś godzinę, półtorej, coś koło tego.
Nagranie, a potem obróbka.
Albo nawet dwie. Tak.
Mhm. I czasem wiele godzin.
To ci, to ci, to ci zajmuje, obróbka nawet zajmuje ci... Nie wiem, nie wiem, czy mówię dobrze, ale z tego co wiem, obróbka pewnie zajmuje ci więcej w ogóle minut niż nagrywanie.
No. Mhm. Mhm. Tak, dokładnie tak jest.
Musisz sprawdzić całe nagranie i jeszcze to obrobić.
Całą ścieżkę, to prawda.
Tak.
Czekaj, starajmy się nie szeleścić. Słuchajcie, ja mam w ogóle taki, ym, taką ściągawkę, taką checklistę i w przypadku gości, no to najpierw jest zaproszenie gości, jakiś mail ze szczegółami, jak ktoś się już zgodzi.
Dobrze.
Potem jest nagranie, potem jest edycja, potem jest zdjęcie od gościa, notatka, yy, linki, potem robię okładkę w Corelu i ją yy, eksportuję. Wymyślam tytuł, potem jest publikacja na blogu, publikacja w podcastowych aplikacjach, publikacja na, na YouTubie, promocja na Instagramie i to naprawdę trwa. No to trwa. Dobra, następne pytanie.
Dlaczego nie ma cię na Patreonie?
Patronite. Patronite.
Patronite.
Patronite to jest taka platforma, gdzie zbiera się pieniądze na twórczość. I to jest fajne pytanie. Ja się sama zastanawiałam, czy powinnam być na Patronite, ale uznałam, że Buy Coffee to na razie wystarczy. I jak ktoś bardzo ma ochotę przybić mi piątkę i postawić kawę, to może...
Ja bym mogła przybić teraz. Chcesz?
No, no. <laughs> Dzięki. No więc na, na, można mi postawić jednorazową kawkę i, i na razie to wystarcza i jest to fajną opcją.
Skąd pomysł na podcast?
No, ja już o tym rozmawiałam, bo często dostaję takie pytania, jak jestem gościnią w jakichś innych podcastach.
Właściwie z tego, że sama lubię podcasty. Pierwszy podcast, nie wspomniałam o nim, którego słuchałam, to był podcast Marka, Marka Jankowskiego. Mała Wielka Firma i no, słucham.
E, mam pytanie.
Tak.
Mogę ja na końcu zadawać takie własne pytania?
No, zobaczymy. Mhm. Ale na końcu, dobra?
Okej.
Okej. <laughs> W każdym razie podcastu pewnie by nie było, gdybym nie była taką gadułą, to po pierwsze.
<laughs> To mogę potwierdzić, jestem w końcu jej córką.
A, no <laughs> dokładnie. I też podcastu chyba by nie było, gdybym w pewnym momencie nie miała odrobinę więcej czasu na skutek różnych zawodowych zawirowań i pomyślałam sobie wtedy, że wyjdę do świata i powiem, co mi tam w duszy gra i może ta idea zrównoważonej mody poniesie się w świat, a ja będę mogła realizować różne projekty w zgodzie z tym, co mi teraz w duszy gra. I słuchajcie, to się totalnie dzięki podcastowi dzieje, więc yy, dużo, dużo dobrych rzeczy dzięki podcastowi, a Marek Jankowski zdecydował nawet swego czasu, że wygrałam kurs yy, podcastowania i to też było fajne. Ja mu wtedy napisałam, że to taki znak, że naprawdę muszę to robić. No i, no i tak się zaczęło. Rok temu z kawałkiem. Dobra, Klara, teraz mamy takie pytania o modę. Dajesz, pierwsze.
Czy jak zaczęłaś się zajmować zrównoważoną modą, nie miałaś ochoty rzucić jej w cholerę?
Kurczę, właściwie to było dobre pytanie, nie? Właściwie to było, słuchajcie, odwrotnie, bo ja dopóki nie zaczęłam się zajmować zrównoważoną modą, to miałam ochotę rzucić tą konwencjonalną modę w cholerę, bo mnie bardzo denerwowało bardzo dużo rzeczy, a jak zaczęłam się zajmować zrównoważoną modą, to też oprócz y, tych problemów zaczęłam dowiadywać się o rozwiązaniach i to mnie po prostu rozpaliło na nowo, jeśli chodzi o taką właśnie działalność w obszarze mody. No, następne pytanie.
Od kiedy ta moda w twoim życiu?
Kurczę. No, pierwszy rysunek pod tytułem Pokaz mody Dziki Zachód <laughs> narysowałam, jak miałam jakieś sześć albo siedem lat. I potem od cały czas w podstawówce ciągle rysowałam jakieś ładniej lub gorzej ubrane y, dziewczyny, panie. No i potem myślałam, że pójdę na S P, ale trochę mnie wzięła trema, zjadła trema i poszłam na ekonomię. A moda do mnie wróciła jako następny taki kierunek i mnie to po prostu porwało, więc no, interesowałam się tym, kurczę, od, od bardzo dawna, ale nie byłam pewna, czy chcę projektować, czy bardziej ilustrować tą modę. No, takie ciągotki, że tak powiem, od dziecka. Następne pytanie.
Jak
Według, no.
Według ciebie będzie wyglądała branża mody za dziesięć lat?
No, to jest fajne pytanie i trudne. Myślę, że będzie jeszcze więcej innowacyjnych rozwiązań, że oswoimy się z nowymi alternatywnymi materiałami.
I będziesz nagrywała więcej podcastów?
Być może, być może.
Albo wrzucisz ją w cholerę?
Oj, Klara.
<laughs> No co, było tym pytanie.
No było, było. Nie zrobiłam tutaj takiej, ym, takiej cenzury dla ośmiolatki, ale dobra, przeżyjemy to. W każdym razie myślę, że moda będzie szła w kierunku bardziej cyrkularnej, bardziej inkluzywnej i że będziemy odchodzić od trendów, a bardziej się zajmować i zachwycać kreatywnością. Tak bym chciała, żeby tak było w każdym razie.
Przechodzimy do następnego pytania.
Tak, poproszę.
Jak kupujesz ubrania?
Jak kupuję ubrania? Przede wszystkim yy, rzadko, dużo rzadziej niż kiedyś. Teraz jak kupuję, to głównie yy, córkom, a sama się zadowalam tym, co mam, ale za to jak już kupuję, a kupuję rzadziej, to staram się, żeby to był naprawdę taki zakup mądry i wtedy już się, znaczy wtedy już tak nie oszczędzam, już się wtedy nie zastanawiam, czy, czy sześćdziesiąt dziewięć, czy sto sześćdziesiąt dziewięć, czy tam jeszcze trochę więcej, bo wiem, że kupuję na lata i staram się kupować na lata i mądrze.
Mhm.
No, następne. Ale się kręcisz, to będzie słychać w tym podcaście. Staraj się nie ruszać.
Dobra, później to usuniemy.
No nie wszystko się da usunąć.
Wiem.
No.
Ulubiona część garderoby.
O kurczę. Mm.
Ja z chęcią odpowiem na to pytanie.
Ty odpowiesz? No to odpowiedz, no.
Tak. Sukienka i dżinsy.
Moja? Tak? U mnie czy u ciebie?
Moja.
Aha, twoje. Sukienka i dżinsy.
<laughs>
Dobra, a ja lubię koszulę. Lubię koszulę, lubię bluz, bluzki tkaninowe.
Albo bluza.
No ty lubisz bluzę. No. Tak, ale taki ulubiony y, mundurek to oversize'owa duża koszula i jakieś spodnie typu high waist y, z wysoką talią. To taki, to taki samograj, który u mnie działa. Dobra, następne pytanie.
Co cię najbardziej wkurza w branży mody?
O kurczę.
Mnie,
Podwójne standardy. A co też chcesz powiedzieć? No.
mnie w, na, na twoim miejscu mnie by, mnie by wkurzali e, studenci, którzy nie, nie, nigdy nie przynoszą, nie przynoszą pracy domowej.
<laughs> No, ale to nie jest branża mody. Ale to, no, o studentach to jeszcze pogadamy może, co? Później. <laughs>
Mm. A mu, zrobiłem taki podcast gadanie ze studentami.
No zobacz.
Albo, y, albo gadanie o studentach.
Mhm. Ale wiesz co, Klara? Może twój osobisty podcast. Wydamy ma- małe podkaściątko z tobą. Dobra? Dobra.
Okej, ja się z tym zgadzam.
Dobra, a, a bo będziesz tutaj gwiazdą za chwilę. Zamiast mamusi. Odbierasz mi całe show.
Moja droga, Ty przez dwa lata nagrywasz podcasty, nie ja.
Rok, myszeczko. Do-, dobra, słuchaj, czekaj, bo chcę odpowiedzieć, co mnie wkurza w branży mody.
A to się pomyliłam. Rok.
Wkurzają mnie podwójne standardy. Bardzo mnie wkurza to odwracanie kota ogonem i zwalanie całej odpowiedzialności na pojedynczego konsumenta. Mm. Bardzo mnie też denerwuje to, co omówiłam, słuchajcie, w odcinku o greenwashingu, czyli to, kiedy marki robią różne pozorowane ruchy, nawet fajne rzeczy po to, żeby odwrócić jednak naszą uwagę od tego, co jest prawdziwym problemem mody, a to jest niewątpliwie nadprodukcja i wszystkie spo- problemy społeczne y, dotyczące pracowników i ekologiczne spustoszenie. Więc jak branża mody i, i marki zajmują się tylko wymianą tych przysłowiowych świetlówek albo jakimiś akcjami typu zbierzemy twoje ubrania, to, to trochę uważam, że to jest za mało, więc denerwują mnie działania pozorowane. Dobra, teraz mamy takie pytania, które ja zgrupowałam w kategorię takich pytań o drogę, czyli o, o to, co, co, co tam było wcześniej. No to czytaj, dziecko moje. No.
Co daje więcej radości? Uczenie, podcast czy projektowanie?
No, to jest trudne pytanie, bo radość ja łączę tutaj z satysfakcją i myślę sobie, że uczenie projektowania, Klara, widzę, że się <laughs> zgłasza, że daj mi, daj mi coś powiedzieć. Podcast mnie bardzo cieszy, bo mam dzięki niemu, niemu okazję spotykać po prostu i poznawać fantastyczne osoby. I dostaję też od Was, słuchacze, słuchaczki, super feedback, więc w ogóle jest to coś niesamowitego. I dzięki temu też przychodzą do mnie, tak jak wspominałam wcześniej, różne fajne projekty. Uczenie jest super, bo wtedy mam taką świadom, taką, nie wiem, czy ja wiem, świadomość, mam takie poczucie, że mam swój mały udział w, w tym, jak będzie wyglądała ta polska branża za parę lat, jeśli studenci mm, trochę mm, inaczej będą podchodzić do projektowania. A samo projektowanie cieszy mnie wtedy, kiedy mogę tą wiedzę teoretyczną, powiedzmy, faktycznie przekuwać i kiedy, kiedy projektuję dla firm, które już są gotowe i otwarte na takie właśnie zrównoważone, ym, zrównoważone rozwiązania. Więc y, każda tych, tych, z tych rzeczy, z tych działalności, plus jeszcze inne, które robię, ma tę swoją, swoją część super i tą swoją część bardziej taką y, shitową, ale to w różnych proporcjach. <laughs> Następne pytanie.
Co stu- Co studiowałaś, żeby być tu, gdzie jesteś?
O, no to trochę już o tym mówiłam, że studiowałam mm, ekonomię i jestem, po, jestem magistrem y, właśnie po, po szkole ekonomicznej i studiowałam projektowanie ubioru. Ale myślę, że to nie dzięki studiom tak do końca jestem tu, gdzie jestem, bo... A jestem w domu, <laughs> mówi Klara, tylko, <laughs> tylko dzięki całemu splotowi różnych okoliczności yy, i no i to myślę, że, że nie powinniśmy chyba tak do końca gloryfikować samych studiów, bo bardziej chyba się liczy to, co my potem robimy po tych studiach, niż yy, i wszystkiego dzisiaj okazuje się, możemy się nauczyć naprawdę sami, więc mm, tak, tak bym na to odpowiedziała, że, że jestem tu, gdzie jestem, bo trochę miałam szczęścia, wsparcia dobrych ludzi wokół i no i trochę postawiłam też na siebie w ostatnim czasie. I podoba mi się tu, gdzie jestem. A teraz jakie mam pytanie?
Czego żałujesz w życiu?
Ojejku, to jest trudne pytanie. Staram się nie żałować i nawet w tych słabszych momentach i zmianach widzieć jakieś yy, pozytywy, ale czego, czego żałuję i nie chcę tego powtarzać, to tych wszystkich momentów, kiedy, kiedy brakowało mi odwagi, żeby zmieniać coś, co bardzo czułam, że powinnam już zmienić i kiedy nie słuchałam intuicji, a wszystko w środku, w brzuchu mówiło, że coś trzeba robić albo czegoś nie, nie wolno robić, a ja y, pozwalałam bardziej głowie dochodzić do wniosku, więc y, tego nie polecamy. <laughs> Dobra, ostatnie pytania, Klara. No, co tu jeszcze mamy?
Ciekawostki i ró- różności.
Tak, ale mów do mikrofonu, bo będzie cię słabo słychać. No, to pierwsze.
Przepraszam.
Mhm.
Dobrze.
Co tu mamy?
Wolisz psy czy koty?
No, Klara.
Ja znam twoją odpowiedź, bo psy...
No, odpowiedz.
Psy to na pewno. Psy to na pewno.
Mhm.
Jestem, jestem tego pewna.
Mhm. No ja ko- totalnie kocham psy. Mamy małą Pipi, która jest z nami już um, sześć lat, a ma tyle lat co Klara.
Osiem.
osiem. Jest psem schroniskowym i jest po prostu najfajniejszym psem na świecie.
Wiesz, że ja nadal pamiętam jej historię z dzieciństwa?
Tak? No, ale nie będziemy tego teraz opowiadać.
No.
To długa historia.
Nie, bo jeszcze się wzwr- wzruszą.
Wzruszą. No mogłoby tak być.
Wzruszą.
No więc psy bardzo, a koty, przez to, że kot mnie kiedyś ugryzł, to pewnie mam alergię na koty. No tak trochę żartuję, a trochę nie. I jestem, no mam, ale nie wiadomo, czy przez to, że kot mnie ugryzł.
Masz alergię.
W każdym razie z kotami muszę, może tak być, z, kot- z kotami muszę ostrożnie, bo, bo się przy tym kontakcie
Ja uważam, że tak.
no, duszę, tak można powiedzieć. No, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Ja pamiętam, raz byliśmy u cioci, mojej cioci, nie jej cioci, na, y, y, w Sylwestra.
Mhm. Mhm. No.
Y, tam był taki kot i ty w ogóle tak zaczęłaś kichać, że mówiłaś tacie, żebyśmy już poszli.
No. No tak, musieliśmy wyjść, bo zaczęły mi nawet usta puchnąć. Taka to historia. Jakie tu są jeszcze dziwne pytania?
Jaka jest twoja supermoc? Super...
O, supermoc. Mm, no, chyba się posłużę tutaj testem Gallupa. Wiem, Klara, że chcesz coś powiedzieć i nie wiem, czy chcę, chcę cię dopuścić do głosu, ale, <laughs> ale ym, Gallup mówi, że moja supermoc to jest ym, zbieranie, y, czyli takie gromadzenie na przykład informacji. To mi się bardzo przydaje w pracy ze studentami na przykład i w tym podcaście też. Y, odkrywczość, futuristic, czyli taki, taki właśnie, no właśnie, takie myślenie o, bardzo mocno o przyszłości i no i komunikatywność, nie? To gadanie i co tam jeszcze było? No.
Odwaga.
O, dziękuję ci. Tak, myślisz, że to jest moja supermoc? O, to ładne, co powiedziałaś. Dzięki. Mm. I co tam?
Pamiętam raz, jak raz poszłaś na strajk.
A, dobra, nie mówmy o tym teraz.
<laughs>
Ehm, dalej.
Znak zodiaku. Ja mogę na to pytanie odpowiedzieć.
<laughs> Dobrze, mów.
Wodnik.
Ale zobacz, jak krzyczysz, widzisz, co się dzieje tutaj z tymi falami? <laughs>
Ja, ja wiem, ja przepraszam, ale jestem przyzwyczajona do krzyczenia.
No, dobra. E, tak, znak zodiaku, wodniczyca. E, dalej.
Jakie książki teraz czytasz?
Mm, teraz, ja zawsze czytam, to jest w ogóle dobre pytanie, bo ja właśnie czytam książki, a nie książkę. Czytam teraz Marion Woodman, e, Uzależnienie od doskonałości i świadoma kobiecość i też czytam Harariego Sapiens, Od zwierząt do bogów. Mm, I to tak na, tak na zmianę. Harari jest długi, gruby, więc robię sobie takie odskocznie w tym kierunku. Ale myślę, że o, o książkach to kiedyś sobie nagramy osobny odcinek. No i co jeszcze? Ostatnie dwa pytania.
Czy wychowujesz córki feministki?
Na feministki albo no tak. No i nie wiem, Klara, to pytanie do ciebie. Jesteś feministką?
Tak.
A co to znaczy być feministką?
Nie wiem, bo zapomniałam, jak mi mówiłaś przed podcastem. <laughs> No co?
<laughs>
Widzisz, teraz to ty krzyczysz.
Ja się teraz śmieję. No mówiłam ci o tym, że być feministką to znaczy być przekonaną, że jesteśmy tak samo fajne jak chłopaki i możemy wszystko.
Ja się, ja się z tym zgadzam.
No, czyli no.
Dlatego, że Maciek mnie kiedyś w szkole wyzwał na wyścig, nie?
Aha, mhm, mhm.
Bo uważał, że jest szybszy. A to nieprawda.
Aha. Mhm.
To nieprawda.
Okej. Ale tak, ale to też nie o to chodzi tylko chyba, żeby żeby...
Po prostu wygrał. Chodzi też o to, że większość chłopaków w dawnych czasach uwa- uważało, że chłopacy to chodzą na wojny i są niby tacy silni i mądrzy, a dziewczyny to przy garach stoją.
No. Mhm.
A to nieprawda, chociaż moja mama przy, przy garach czasem stoi.
Mhm. Mhm. Ale tato na szczęście też trochę gotuje.
No.
Tak, no. Czyli no, jesteśmy feministkami, czyli wyznajemy taką bulwersującą niektórych teorię, że należą nam się dokładnie te same prawa, co chłopakom.
Ja się z tym zgadzam.
I ty się z tym zgadzasz. No i jeszcze tutaj, Klara, ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie.
Tak.
Największa mar- największe marzenie.
O kurczę. Mnie się marzy taka, taki moment, żebym obudziła się i pomyślała, że żyję w pięknym kraju, w kraju, który... Yy,
Nie jest zasmogowany przede wszystkim.
tak, tak, w kraju, w którym mamy czyste powietrze, w którym mamy świetne polityczki i polityków, którzy robią y, fajne rzeczy z myślą też o dalszej perspektywie, y, że mamy super ministra edukacji i świetnie ogarniętą y, przyszłość dzieciaków. To tak na takim polu międzynarodowym, no a, znaczy międzynarodowym, takim bardziej makro, a w skali mikro ym, jestem szczęśliwa, jak jestem y, z moją fajną rodziną i jak po fajnej pracy możemy robić razem fajne rzeczy. A ty, Klara, jakie masz marzenie?
Ja mam marzenie, żeby... Tak.
Nie odsuwaj się od mikrofonu.
Jest taka wyspa. Mała wyspa, ale taka, żeby można było zbudować dość, dość duży dom.
Mhm.
Coś w tym stylu. I na tej wyspie jest, no, <laughs> duży dom.
Mhm. No. Aha.
I w tym, w tym domu mieszkamy my.
Mhm.
I z tej wyspy, od tej wyspy jest taki most, który przechodzi do tej wyspy, na której my teraz jesteśmy.
Aha. Mhm. Okej.
Taka jakby samotność, ale żeby można się było spotkać z przyjaciółmi.
A, okej. I to i z dalszą rodziną, rozumiem.
Z dalszą, i z dalszą rodziną na przykład.
Czyli taka połowiczna samotność, i, ale wyspa dla siebie. Powiem Ci, Klara, że też mi się podoba taka wyspa. Mogła, m- możemy sobie o tym razem też marzyć.
Zwłaszcza jeśli byłaby plaża blisko.
No, plaża, woda, czyste powietrze, super.
I czysta woda.
I wolność, dobra. Klara, słuchaj, gadamy już dwadzieścia, prawie pięć minut. Myślałam, że u- uwiniemy się szybciej. Czy chciałabyś, bo to jest pierwszy twój odcinek, ym, czy chciałabyś coś na pożegnanie <laughs> powiedzieć słuchaczkom i słuchaczom? Wiesz, mówisz do paru tysięcy ludzi.
Mm.
Nie stresuj mnie.
Dobra, no to słuchaj, ja Ci po prostu bardzo dziękuję za to, że y, mogłam to z Tobą nagrać. Mm, myślę, że być może będą się upominać o następne odcinki, tak?
Ja, y, mo, y, ja mogę ci zadać pytanie?
Aha, no możesz, już się boję.
Ja wiem, że to jest bar- że to było bardzo, bardzo dawno temu i możesz nie znać tego uczucia, ale jak się czułaś, jak się urodziłaś?
O, nie, nie pamiętam tego, ale słuchaj, za to świetnie pamiętam to uczucie, jak się czułam, jak Ciebie urodziłam. I to było wspaniałe uczucie.
A ja nie pamiętam tego uczucia.
<laughs> Opowiem Ci wieczorem. Dobrze, kochani, dziękujemy Wam bardzo. Taki pięćdziesiąty niecodzienny trochę odcineczek. Za tydzień zapraszam Was na rozmowę, cudowną rozmowę, mam nadzieję, że będziecie tak samo nią zachwyceni jak, jak i ja. Tak, słucham, Klara?
Mam jeszcze jedno pytanie.
Tak.
Czy mogę z tobą nagrywać więcej podcastów?
To się okaże, ale słuchaj, jak, jak, jak się spodoba formuła Q and A, to co pięćdziesiąt odcinków będziemy sobie robić taką, takie spotkanko.
Ja mam jeszcze lepszy pomysł.
No.
Będziemy gadać o uczuciach.
Będziemy gadać o uczuciach.
Ale nie tak dokładnie.
O Jezus. To ty już po prostu będziesz tworzyć teraz swoje pytania. I zrobimy w ogóle Q and A z twoich pytań do mnie.
A, okej. Ja, ja się z tym zgadzam. W pełni.
No, w pełni. Wspaniale. Słuchajcie, no to dziękujemy Wam bardzo. Katarzyna czterdzieści plus <laughs> i Klara osiem. <laughs> Żegnamy się z Wami. Pożegnaj się, Klara, ładnie.
Do widzenia i życzę miłego dnia albo wieczora.
Wieczoru, tak. No, trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi.
Zależy, zależy na, na jakiej stronie kuli jesteś.
No i zależy, kiedy słuchacie tego odcinka, bo można zawsze, tak.
No to też.
No to dziękujemy bardzo.
To też.
Cześć, pa!
Do widzenia!